Się na miasto Świebodzin i będzie przebiegał, przemierzał ulicę Świebodzina i wystartowali także. Biegną, oni już są, pistolet nie wystartował, ale to się zdarza, nie ma się czym przejmować.
I poszli.
Widzimy Radosław Kłeczek, czerwona koszulka, niebieska koszulka, Arkadiusz Gardzielewski.
I tym razem tak jak zapowiadali, Kłeczek Gardzielewski, Kłeczek Gardzielewski na czele.
Także, proszę Państwa, zobaczymy, jak oni teraz tutaj sobie pobiegną. Proszę zobaczyć, jak to pięknie wygląda, jak jest kolorowo, jak się można cieszyć, ilu ludzi wystartowało. Widzimy uśmiechnięte twarze panów i pań, którzy zmagają się dzisiaj w tym, w tym biegu. Także naprawdę, naprawdę jest kolorowo, jest super. Wybiegają teraz miasto i mają do pokonania około pięć tysięcy metrów. Za chwilę wrócą tutaj do nas i my wtedy będziemy już widzieli mniej więcej, jak ten bieg wygląda, jak te karty pokera zawodnicy, ci, którzy chcą wygrać. Jak Radosław Kłeczek. Także, proszę Państwa, za chwileczkę oni, za jakieś dwadzieścia, za około piętnaście szesnaście minut maksymalnie powinni być tu już u nas z powrotem na górce, ale będziemy widzieli już ich wcześniej. Proszę zobaczyć, jak to pięknie wygląda. Jak kiedyś wyścig pokoju przelewał się przez miasta yy, Polski, tak teraz przez miasta, przez ulicę Świebodzina przebiega Świebodzina, którzy biegną dzisiaj w tym biegu. Cieszymy się, bo jest ich bardzo duża, duża grupa, a mają o co walczyć w różnych kategoriach. Także serdecznie dziękujemy za to, że oni przybyli, wystartowali dzisiaj i czekamy, proszę Państwa, bo za chwilę, za jakieś, proszę Państwa, może trzy, może cztery minuty będziemy już widzieli tych zawodników, którzy wbiegną tutaj na pierwsze, na pierwsze miejsca i będą walczyć o zwycięstwo. Oni tam na pewno gdzieś na trasie już coś, coś się już tam odbywa, oni już wiedzą. Jestem ciekaw, jak pani Iwona Lewandowska. Był.
Tak, proszę Państwa, tak, proszę Państwa, już za chwileczkę, już finisz na drugi podbieg.
Tak, super. Także pięknie.
Zawodnik z numerem osiemdziesiątym trzecim, osiemdziesiątym trzecim, reprezentant Kenii.
Zawodnik z osiemdziesiątym trzecim i to jest Kawila Eldoret. Wielkie gratulacje, Kawalia Lama Eldoret.
I drugi reprezentant Kenii, a za nimi Arkadiusz Gardzielewski na trzecim miejscu.
Super. Tak, tutaj kibicujemy, kibicujemy Arkadiuszowi.
Czwarty prawdopodobnie Ilja Jukimczuk.
Utrzymał, czyli jeżeli dwóch Kenijczyków, Kiwilla wygrał, drugi Kenijczyk, trzeci Arkadiusz Gardzielewski, a czwarty Jakimczuk, to historia się powtórzy praktycznie, gdyby nie, gdyby nie Arkadiusz tamtego roku, ale a przypominam Państwa, Państwa, te mięśnie nie są ze stali, one bolą naprawdę i jeżeli ktoś nie wierzy, możemy tutaj
Nisko.